Jestem Darek, a to jest Alekulturka. Dzisiaj rano na swoim Facebooku Alekulturkowym zadałem wam pytanie, dlaczego lubicie lub nie lubicie mieszkać w Polsce. No i padły takie odpowiedzi, jakich się właściwie spodziewałem, czyli że no generalnie fajnie, dziewczyny piękne, krajobrazy super, ale jeżeli chodzi o politykę i ekonomię, no to dno totalne i trzeba uciekać jak najszybciej. No i właśnie tutaj widzę problem w tym porównywaniu się z Zachodem, bo Polska jest chyba właśnie jak olimpijczyk, który zdobywa srebrny medal. On myśli tylko o tym, no kurczę, jak mało zabrakło do tego pierwszego miejsca. No i jest strasznie niepocieszony, co wygląda komicznie, kiedy się obserwuje osobę na trzecim miejscu, bo ta skacze z radości i się niesamowicie cieszy. Porównuje się ze wszystkimi innymi, którzy żadnego medalu nie zdobyli. No i my chyba jesteśmy w takiej sytuacji, o czym pomyślałem, czytając książkę Barszcz Ukraiński. Tutaj ją macie, recenzję na moim blogu alekulturka.com. <clears throat> Powinniśmy się porównywać chyba właśnie ze Wschodem, z Rosjanami, Ukraińcami, Kazachami i innymi narodami, które były w Związku Radzieckim, bo one mają zdecydowanie gorzej. Tutaj wybrałem takie tło do pokazania tego problemu. Macie za mną typowy blok z wielkiej płyty. <laughs> Tutaj w tej książce wyczytałem, że na Ukrainie te bloki wyglądają o wiele gorzej, wyglądają jak taka układanka z różnych tutaj fragmencików, ponieważ każdy sobie rzepkę skrobie, czyli każdy sobie ociepla dom we własnym zakresie, każdy sobie mieszkanie wybiera własny kolor i to wszystko wygląda komicznie. Tak samo zaniedbane klatki, zaniedbane otoczenie wokół bloków, ponieważ tam jest jednak mentalność postsowiecka, są większe problemy ekonomiczne. No i tak to wygląda. Drugim przykładem, który mam tutaj zaraz obok, będzie centrum handlowe, zachodnie marki, które także Ukrainę omijają jak tylko mogą. Taki przykład z książki wzięty to taki, że IKEA w Polsce pierwszy sklep otworzyła w 1990 roku, a na Ukrainie nie ma jej do dzisiaj. A to wszystko ze względu na korupcję, problemy ekonomiczne i mentalność, biedę. Tak samo jest w Rosji, Kazachstanie i we wszystkich tych innych republikach postradzieckich, więc generalnie konkluzja jest taka, że u nas jednak nie jest tak źle. Mogłoby być lepiej, no ale żeby nie wpadać w tą depresję i nie wyglądać jak ten śmieszny zdobywca srebrnego medalu, jednak popatrzmy na tych, którzy mają gorzej i cieszmy się, że to my jesteśmy w tej pozycji, że to my możemy Ukraińcom pomagać teraz, wspierajmy Euromajdan. To w naszym także interesie jest, żeby im pomóc i żeby ich wyciągnąć z tej sytuacji, więc czytajcie książki i wspierajcie Ukraińców. Dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, zaglądnijcie na mojego Facebooka Alekulturkowego, gdzie zadaję ciekawe pytania, gdzie wy możecie się wypowiedzieć. Odwiedźcie bloga alekulturka.com. No i to wszystko z mojej strony. Dzięki, cześć!